Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i dzisiaj będziemy jeździć sobie, widzowie, tirem prawdopodobnie. Myślę, że weźmiemy sobie tira i pojeździmy i zobaczymy, jak wyglądają zarobki zwykłym tirem. No najzwyklejszym tirem po prostu. E, no ale może zanim zaczniemy, to chciałbym wam powiedzieć, zobaczcie, jaka piękna koszulka. E, kiedy update, e, róbcie update, widzowie. Kiedy up, chcemy update, widzowie, i tu jest jeszcze mały easter egg, tam jest gdzieś, jest, tak, jest tam tekst, taki, no, czekajcie, wy nie widzicie, o, jest tekst, kiedy całą Polskę zrobicie, więc mm, widzowie, będzie update, czekamy na update. Jeśli chcecie taką koszulkę sobie kupić, yy, zapraszam do opisu i na Discorda, na Discordzie dostaniecie rangę tam donator, a, no, a ten, a link do zakupu będzie w opisie, więc no cóż, jeśli wam się film spodoba, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a my lecimy, widzowie, na trackera, ponieważ tutaj będzie się działo. I mamy, widzowie, no, koszulkę, zapraszam, kosztuje pięć robuxów, więc co? Piękna koszulka, jeśli jesteście fanami P C D, to zapraszam. Ja dzisiaj będę jeździł tirem, jak wygląda praca tirowca, widzowie, no dość długo nie było, nie było mnie na tirach, no na tirach nie grałem, więc zobaczymy, jak to wygląda. Jesteś, czemu to jest takie złe? Nie przemalowuje się, o nie. No cóż, dzisiaj, widzowie, pokażę wam, jak wygląda tracker. Jakieś auto się zrespiło, ale nie dzisiaj o tym. No i widzowie, weźmiemy sobie trasę do Darłowa, no cóż. A jeszcze to radio. O, a czy wy macie dźwięk z tej gry? Bo chyba nie macie. Dobra. Teraz jakiś dźwięk będzie. Dobra, chyba, chyba macie jakiś dźwięk, nie? Dobra, jedziemy. I widzowie, no cóż, da, ja dość długo nie grałem, bo odcinek mieliście wczoraj, więc głupio wyszło. Ale dzisiaj jeździmy sobie tirem, no tir, chociaż wiecie co? To jest za ile? Za pięć tysięcy tu jest dostawa. Za cztery tysiące pięćset, a tam jest za... Aha, czyli to jest lepsza dostawa, dobra. W ogóle jest jakieś coś polagowane, że się koła powoli skręcają zamiast tak jak kiedyś. pięć tysięcy sław auto i to jest moim zdaniem najlepszy transport do Darłowa. Bo ta naczepa jest jakby lekka taka i mało waży. W przeciwieństwie do normalnej. No i co? Lecimy, widzowie, z dostawą, no cóż. No zobaczymy, ile zarobię, widzowie, w przeciągu, nie wiem, dwudziestu minut. Ja wam... Oho, przejechałem, dobra. Zobaczymy, ile zarobię w przeciągu piętnastu minut. Jest dziesiąta pięćdziesiąt trzy, kiedy to nagrywam. Yy, a my mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Yy, no zobaczymy, jak to będzie.
Ile zarobię, widzowie? dwadzieścia minut robimy sobie. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Bo jesteś jak niedawno tu nie grałem w tej grze. O Jezus, dobra. Jedziemy na automacie, nie, na sekwencyjnej. Yy, o, i zobaczymy, czy będzie się coś odwalało na serwerze. Jest to taki, widzicie, serwer, no na pół, na pół pełny. Jesteś tu. Rozumiem, że pan ma pierwszeństwo, ale jadę szybciej od pana. O kurczę, o kurczę, o kurczę, przepraszam, przepraszam. Widzowie, niestety mój skrót tu nie zadziałał, a zadziałał, dobra, skrót zadziałał. I tak możemy sobie skrócić trasy nieco. Ja pamiętam jeszcze, jak na starym kompie grałem, ale coś dzisiaj przycina, internet dzisiaj jest strasznie zły. Nie do środka. Grafikę mam na dziewięć gwiazdek. O, złapali, złapali. dwieście widzowie. Nie wiem, czy, mo, mo, czy to będzie legalne. Wątpię, trudno. Najwyżej będzie ban. Jedziemy. Hop. Hop, hop, hop. Cheatuję w P C. Eee, dobra. Jedziemy. Oho, tędy. O, tu. No i widzowie. O, zabrał mi dostawę. Dobra, cofamy. I widzowie, pojedziemy sobie dalej. Ja sobie miniaturkę zrobię tylko. Myślę, że weźmiemy sobie słab auto. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł. Chociaż widzowie, ja się zresetuję. I tak zrobimy, że pojedziemy dalej. O nie, ale ciemno się porobiło. O, jest! Abiwooda jedziemy, widzowie. jeden dwadzieścia siedem bonus. Ja chyba zarobiłem wtedy cztery tysiące pięćset. Nie, pięć tysięcy zarobiłem. pięć tysięcy zarobiłem chyba, tak. Dobra, bierzemy kolor niebieski. No i widzowie, bierzemy Abiwooda i gdzie jedziemy Abiwoodem? No chyba jakaś dłuższa trasa, nie? Abiwoodem. Oho. I tu w prawo. Bokiem. O! No i nie wyszło. Czemu to skręcanie jest takie? No widzowie. Yy, praca tira działa, no ale jest taka stara, staro się wygl-, staro wygląda w porównaniu do, do wiecie, do innych prac. Na Malechówko chyba weźmiemy sobie, nie? Jak ja nie lubię tym skręcać. Nie wiem, to w ogóle jakoś dziwnie skręcają te tiry. One mają ten stary model jazdy. Chassis, no i on, wiecie, no.
Najbardziej wybitny nie jest. Dobra, jedyneczka i widzowie, zapalimy długie światło, żeby było bezpiecznie. O kurde, o, dobra. No i widzowie, pełen ogień, pełen miód, prawo miód. Tutaj cyk. O jest, ale ze mnie. Napiszcie, czy wy gracie na truckerze, czy wam ta tra-, tra-, praca się podoba. No i jak ją oceniacie, nie? Bo, bo to też jest ciekawe. Jestem ciekawy waszych zdań, czy wy tą pracę jeszcze gracie, czy nie, czy dla was jest nudna, czy jak to u was wygląda z tą pracą. I co, dawajcie znać, ja lecę znowu na timelapsie. <clears throat> Widzowie, dojeżdżamy elegancko, udało się bezpiecznie dojechać. Myślę, że ta trasa jest nawet fajna. Nie wiem, czy wcześniej może też był ten bonus, ja po prostu nie patrzyłem. No cóż. Napiszcie, no, czy wam ta tra-, czy ta praca wam się podoba, czy gracie na niej. Bo obecnie jest trochę ludzi, ona dalej jest używana. Więc teoretycznie wydaje się, że praca jest naprawdę żywa. cztery pięćset, ale świetna kasa. A trasówkowe krótsza niż do, do Darłowa, nie? X D. Jest dalej, jest dalej. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Ciężarówka teraz bierzemy zieloną, widzowie. No i lecimy przez całą noc będę pracował. No, jedyneczka i lecimy. Miód. Podpięte, więc myślę, że możemy jechać. Dobra, lecimy w takim razie kolejną trasę. Mm, Ja bym też wam chciał powiedzieć, zobaczymy jak będzie z filmami w tym tygodniu i, i dalej. Zapraszam też do subskrypcji kanału, jeśli się podoba. I miód, lecimy dalej. Aha, śmieciara. Dobra, no kurde, ale to jest idiotyczne, bo sto-, jedziesz se ciężarówką, nie? I stoi ci gość, który nawet świateł nie zapali. No fajnie.
No i widzowie, dowaliłem, bo przejechałem zjazd. Zagapiłem się, nie wiem, co ze mną dzisiaj jest nie tak. Nie wiem. Wiem tyle, że lajka możecie zostawić i na TikToka wejść. Link jest w opisie kanału. Wykręćmy. Fajnie akurat się bonus trafił na trackerze. Na serwerze ogólnie mapa jest duża, ale jest pustka. pięć i pół tysiąca, wow, dużo kaski. Mm, dobra. Tu radyjko, tu zwalamy. Oho. Jest dalej bonus, nice, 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 nice. Lecimy dalej. I powiem wam, myślałem, że będzie się zarabiać gorzej. A zarabiam naprawdę, moi drodzy, fajne pieniążki chyba, nie? Nie wiem, na fanach się teraz zarobek chyba trochę pozmniejszał. A ja normalnie na luzie mogę grać, nie? Fajnie. Przez, nie wiem, w ogóle pustka jest na tych serwerach. Yy, na publiczny serwer, moi drodzy, podejrzanie pusto. Aha, to jest księżyc. Dobra. To biorę na malechówko. Starczyć osiem minut temu. Dobra. Jesteśmy, podpinamy. I to są minusy trackera, moi drodzy. Tak. Nie wiem, denerwuje mnie ta praca czasem, no. Pobugowało się, bo naczepa się źle zrespiła, no. To. Teraz podjeżdżamy spokojnie. Hm. Ona chyba się dobrze zrespiła, tylko wcześniej coś się pobugowało. Ja może za, za mocno w nią przewaliłem. Dobra, tędy i tu w lewo. No ja... Lecimy. No i ogień, widzowie, ogień pełen miód. Lecimy. Akurat będzie dwadzieścia minut, więc zobaczymy, ile zarobiłem w dwadzieścia minut. Ja sobie to przeliczę. No bo teraz minęło ciutkę powyżej dwudziestu minut, ale naczepa się zbugowała, więc mi musicie wybaczyć. To jest ostatnia e, ten. Więc lecimy, widzowie, do Malechówka. Czy tu wjadę? Bym wjechał. I patrzcie, jaki skrót tu będzie.
No i widzowie, jesteśmy, piękna pogoda się zrobiła, ja tylko fotę na miniaturę tu robiłem, więc stałem chwilkę. No i widzowie, jesteśmy, ja wam powiem, ile zarobiłem. No widzowie, praca działa, jest jak było. Uważam, że praca nie sprawia jakiejś super przyjemności. Nie wiem, ile już zarobiłem, chyba cztery tysiące pięćset. No i co? No myślę, że to tyle na tym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie kanał, napiszcie, co koniecznie byście chcieli zobaczyć na tym kanale. No bo pomysłów z tej gry nie jest zbyt dużo, kiedy aktualizacji nie ma. No i napiszcie, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Ja mam kilka pomysłów, no i co? Zapraszam was. No, możecie kupić moją piękną koszulkę, którą sam robiłem. Kiedy update, róbcie update, chcemy update, więc to co. Jeśli się podobało, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. No i co? Trzymajcie się. Cześć.